Każdemu z nas zdarza się czasem nabić sobie siniaka, czy to na nodze, czy na ręce. Nie jest to wielki problem, jednak niekiedy dziewczyna chce wyjść do teatru w krótkiej spódniczce, albo my chcemy się pokazać w krótkim rękawku i wtedy taki siniak źle wygląda. Pokażemy Państwu, w jaki sposób pozbyć się siniaka za pomocą środków dostępnych w każdej aptece. Jedyny warunek, trzeba to zrobić zaraz po tym, jak go sobie nabijemy. Aby pozbyć się takiego świeżo nabitego siniaka, musimy po pierwsze zrozumieć, co to jest ten siniak. Otóż w momencie, kiedy uderzamy się w rękę bądź w nogę lub w inną część ciała, drobne naczynka krwionośne pękają i do tkanek otaczających wylewa się krew. Ta krew szybko krzepnie i zostaje tam na długie dni, czasem tygodnie, aż zostanie cała wypłukana. Natomiast w tej chwili mamy dostępne bez recepty w aptekach żele z heparynoidami. Są to takie substancje, które zapobiegają zakrzepnięciu krwi. I wtedy ta krew może się bardzo łatwo wypłukać i nie tworzy brzydkiej, sinej plamy. Najpierw należy odsłonić i wyczyścić miejsce, w którym siniak jest nabity. Następnie bierzemy żel, nakładamy niedużo, taki pasek 2-3 cm i wcieramy w siniaka. Jeżeli siniak jest większy, oczywiście tego żelu trzeba nałożyć więcej. Aby nam nie poplamił ubrania, zawiązujemy bandażem i tak przez kilkadziesiąt minut. W momencie, kiedy się wchłonie, możemy go spłukać. Siniak powinien już być mniejszy, natomiast efekt będzie po kilku następnych powtórzeniach czynności. Paradoks polega na tym, że żele, maści z heparynoidami zostały zaprojektowane, by pomagać osobom chorującym na żylaki. Na żylaki to nie bardzo pomaga, natomiast świetnie pozwala usunąć zasinienia.